Aby skorzystać ze środków zgromadzonych na subkoncie, należy wysłać do fundacji faktury związane z leczeniem i rehabilitacją. Faktury powinny być wystawione na rodzica bądź opiekuna, jeżeli podopiecznym jest dziecko. W dopisku powinny znaleźć się dane dziecka: imię, nazwisko oraz login. Taka sama sytuacja dotyczy osób ubezwłasnowolnionych. Kiedy podopiecznym jest osoba dorosła, faktury powinny być wystawione właśnie na osobę pełnoletnią. W przypadku pytań o to, co można refundować, pomocny okaże się nasz wykaz kosztów podlegający refundacji, dostępny po zalogowaniu się na subkonto. Faktury powinny być podłączone pod druk zestawienia kosztów. Druk ten dostępny jest na naszej stronie internetowej. Przelewu na numer rachunku bankowego wskazany w zestawieniu kosztów dokonujemy do 14 dni roboczych.